Jak wzmocnić, zregenerować nasz organizm po przebytych chorobach wirusowych? Oczywiście w dzisiejszych czasach największym wirusem, najrozpowszechniejszym jest koronawirus. On najwięcej kłopotów naszemu organizmu otrzymują te miejsca, gdzie mamy najwięcej tłuszczu. Czemu my tracimy węch? Bo nasz układ nerwowy w dużej mierze składa się z tłuszczu. Czemu mam problemy z oskrzelami oraz oddychaniem? Bo materiał, z którego się robi woreczki pęcherzykowe, nazywa się surfaktant płucowy i właśnie on ma najwięcej tłuszczu procentowo. Czemu mamy problemy z krwią? Bo erytrocyty pokryte są warstwą tłuszczu i gdyby jego brak, to oni się sklejają po prostu między sobą, tak jak monety. Na przykład taki sam efekt robi z naszymi erytrocytami alkohol. Co możemy zrobić w pierwszej kolejności, aby zregenerować nasz organizm? Po pierwsze, zajmiemy się krwią. Musimy ją zregenerować. Ona się składa na 90% z wody. My musimy zacząć pić wodę. 30-40 ml na 1 kg masy ciała oraz dodając do tej wody elektrolity. Ona będzie robić tak, aby krew stała się mniej gęstsza. Dodajemy też fermenty, które będą przyspieszyć ten proces. Dodajemy też produkty, które są budulcami w naszym organizmie, czyli omega 3, lecytyna oraz tłuszcze, takie jak jajka, ser, masło. Dla takich osób, które borykają się z problemami wypadania włosów lub wytrzymaniem moczu, radzę dodawać kolagen do swojego racjonu, bo on będzie poprawiać napięcie naszych tkanek. Pamiętajcie też o mikroflorze jelitowej, bo każdy wirus, w tym koronawirus, zabije ją, niszczy nasze probiotyki. To stosujcie w swojej diecie produkty bogate w probiotyki. Oni będą wzmacniać nasz organizm. I regeneracja zajmie około 3-6 miesięcy. Otóż nastawiajcie się na taki proces.